Pod ostatnim odcinkiem zrobiliście ponad 900 łapek w górę. Dziękuję wam za to bardzo serdecznie. Powtórzmy tutaj ten wynik, a my zaczynajmy. W dzisiejszym zestawieniu przedstawię wam 5 najlepszych stanowisk gamingowych na świecie, oczywiście moim zdaniem, edycja trzecia. No dobra, nie przedłużajmy i przejdźmy do samego zestawienia. Na miejscu piątym youtuber z nickiem, który brzmi bardzo polsko, ale jednak nagrywał on po angielsku. Pachunka. Pewnie zapytacie, co tutaj takiego mamy. Pierwszą rzeczą, która rzuca się w oczy po wejściu do tego pokoju, są LEDy na ścianie. Jest to bardzo ładnie zrobiona kompozycja z trójkątnych LEDów, które po prostu prześlicznie wyglądają. Dajcie mi w komentarzu linka do nich. Ja po prostu chcę takie LEDy do pokoju, ale nigdzie ich nie mogłem znaleźć. A co mamy w pokoju oprócz samych LEDów, których jest nawet dość sporo? Mamy tutaj na przykład dwa monitory, za którymi też ni stąd, ni zowąd są LEDy. Dwa bardzo dobre głośniki, prześwietne peryferia od Corsaira i Logitecha. Mamy tutaj też komputer chłodzony wodą, krzesło DX Racera, kamerkę internetową Logitech C920, telewizor i po prostu wszystko co fajne. Naprawdę prześwietne stanowisko Pachunka zbudował, dwa monitory, naprawdę wszystko prześwietnie zrobione. No i co? Chyba czas przejść do następnego stanowiska. Następnym stanowiskiem w naszym dzisiejszym zestawieniu jest stanowisko Calfreezy. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałem, ale dobra. Co my tu mamy? Pierwsze, co rzuca się w oczy, to kamera. Profesjonalna kamera do nagrywania filmów, która może być też używana przez na przykład AverMedię do streamowania. Oprócz tej kamery mamy z przodu kamerkę internetową Logitech C920, ale na czym ta kamerka stoi? Mamy tutaj trzy monitory, bardzo ładnie spasowane, podwieszane oczywiście, prześwietnie to wygląda. Kolejną fajną rzeczą w tym stanowisku jest mega zarąbiste krzesło. Po prostu to krzesło rozwala mi mózg i już było chyba w paru naszych zestawieniach i dzisiaj co najmniej dwa razy jeszcze to krzesło będzie. No ale dobra, następna rzecz. Mamy tutaj bardzo fajny mikrofon zawieszony na Rode PSA1. Mamy tu interfejs audio bodajże Akai AM. Poza tym z tyłu za monitorami są powieszone LEDy, przez co stanowisko zajebiście wygląda. Na koniec zostaje nam po prostu niesamowity widok z okna tutaj, więc no po prostu wow, chciałbym mieć taki widok z okna. Niestety mieszkam na maksymalnej wsi, więc no cóż. Okej, moi kochani. Trzecie stanowisko w naszym zestawieniu należy do gamerki, a nie gamera, więc jest to jakaś odmiana, że jest to stanowisko kobiece. Ogólnie co my tutaj mamy? Mamy tutaj takie same LEDy na ścianie trójkątne, jakie były w miejscu piątym, a poza tymi LEDami co tu mamy? Niestety tylko jeden monitor, ale to jak on jest tutaj ułożony po prostu rozwala wszystko. Tapeta, która jest na nim ustawiona, również jest mega dobra. Kolejną fajną rzeczą w tym stanowisku jest biurko ze zmienianą wysokością i to uwaga, sterowane telefonem. Coś świetnego. Mamy też oczywiście stacjonarny metod sterowania, ale ja bym tylko z telefonu to zmieniał. Jest tutaj lampka z Ikei, parę ozdobnych rzeczy jak świeczki i taka żarówka. Fajnie to wygląda. No i oczywiście mamy tutaj mikrofon Blue, ale nie Blue Snowball, bo się pomyliłem w odcinku, gdzie był ziemniak, powiedziałem Snowball. To nie jest Blue Snowball, to jest Blue Spark. Stanowisko wygląda mega schludnie i bardzo ładnie, po prostu mega mi się podoba, jest prześwietne. I jak na dziewczynę naprawdę dobre stanowisko. Okej, moi kochani, przyszła pora na drugie miejsce. Mamy tutaj coś, co wygląda bardziej na taką piwniczkę, ale zachowuje mega fajny klimat i pięknie to wygląda.
Ogólnie przyszło pora na stanowisko Dom Esposito. Nie wiem, z jakiego kraju on pochodzi, ale to nie zmienia faktu, że prześwietnie wygląda jego stanowisko. Mamy tutaj dwa ultrapanoramiczne monitory, głośniki postawione na mega, mega, mega porządnych podstawkach. Jako biurko mamy tutaj blat kuchenny położony na szufladach. Mamy oczywiście kamerkę standardową Logitech C920. Bardzo ładny tutaj cable management jest zrobiony w tym stanowisku, a co najważniejsze w tym stanowisku, mamy tutaj przeepicki komputer. Uwaga, mamy tutaj nie jednego, a uwaga, dwa Titany X Pascal. Ogólnie ten komputer jest wart naprawdę kupę pieniędzy, nawet nie chce mi się obliczać ile. Mamy tutaj również oczywiście klawiaturę oraz myszkę z Corsaira. Myszka mi się bardzo podoba, bo ma bardzo dużo programowalnych przycisków, co jest prześwietne. Oczywiście znalazło się tutaj miejsce również dla interfejsu audio oraz monitory są oczywiście podwieszane. Oczywiście z tyłu biurka mamy LEDy, które bardzo ładnie to biurko podświetlają. No i dobrze, moi kochani, no i dobrze. Teraz przyszła pora na tak dobre stanowisko, że rozwali wam mózgi. Stanowisko Karl Konrad. Trzy ultrapanoramiczne monitory, dokładnie jak u Marsbara z pierwszego odcinka. Telewizor, mega duże i pojemne biurko. Wszystko to podpięte do MacBooka Pro. Po prostu prześwietny cable management. Ładne ozdoby na biurku, biurko jest bardzo schludnie prowadzone, tapety na pulpicie, które prześwietnie wyglądają i wszystko wykonane w bardzo minimalistyczny sposób. To stanowisko podoba mi się ze względu na jego kompozycję i ze względu na to, ile tam jest monitorów. Tak naprawdę mamy 4 monitory, w tym jeden od MacBooka i 3 ultrapanoramiczne 34 cale oraz telewizor. Wow, to stanowisko wygląda po prostu przekozacko. Chciałbym takie mieć. Mega mi się podoba. No i co? W opisie oczywiście macie źródła do filmów przedstawiających te stanowiska, a to byłby chyba koniec tego filmu. Jeżeli chcesz, żeby stanowisko, które ty mi podeślesz, znalazło się w następnym odcinku, to podeślij mi je na fanpage'u razem ze swoim nickiem, to cię pozdrowię z niku oraz twoje stanowisko się znajdzie w następnym odcinku. No i dobra, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, pozdrawiam bardzo serdecznie, bang dla ciebie, siemaneczko, pa pa!